Cześć wszystkim, z tej strony XeNaF, a ja was zapraszam na kolejny odcinek z Farminga 19 na polskiej wsi. Dzisiaj sobie lecimy ciąć drzewa, no i tam właśnie, którą kubkę wam pokazałem, to była kubka z trocinami, gdzie odkładam sobie, żeby potem sprzedać zimę, jak będzie lepsza cena, bo sprawdzałem już tutaj na skupach i podobno w zimę ma się cena poprawić. Lecimy sobie wyciąć lasek koło mojego pola, nie jest to duży lasek, ale zawsze tam trochę będzie. Myślę, że spokojnie z 3-4 przyczepy nazbieram, już jedną czwórkę tam wysypałem, więc no jest ciekawie, bo już tutaj trochę wyciąłem, te trzy drzewa wyciąłem. No i 4000, takie małe trzy drzewa, takie raczej niższe. No a dzisiaj planujemy wyciąć sobie te wysokie drzewa, które może mi dają z półtora drzewa 4000, nie wiadomo, nie wiadomo. Lecimy sobie, no i tak, taki rębak sobie pobrałem, no i on jest do 30 koni mocy zapotrzebowanie i 60 z rozrzutnikiem oczywiście, który będzie mi służył jako przyczepa. Muszę kiedyś sobie kupić już przyczepę, a nie będę cały czas tego rozrzutnika taszczył tylko, bo to jest już no za dużo po prostu. Ciągle ten rozrzutnik i ten rozrzutnik tylko po prostu korzystam z niego. Dobra, włączyłem sobie już rębak w 40. Jak widzicie, to już mi trochę odrasta korzeń, bo no i tutaj musimy go sobie ściąć. Dobra, dajemy sobie jeszcze te małe gałązki do rębaka, żeby móc podjechać tutaj naszą 60. O, idziemy teraz do 60, siadamy i jedziemy sobie, żeby podjechać. No jedyny minus to jest ta krótka rura tego rębaka, bo jednak trzeba być bardzo blisko tutaj no, tego rębaku, żeby tutaj go napełniać, znaczy napełniać przyczepę, bo jest bardzo krótko, dobra, krótka rura jest i potem ciężki jest wysyp. Dobra, tniemy sobie to jeszcze na szybko i przy okazji to zaniesiemy do rębaka. Potem oczywiście w kolejnej części odcinka będziemy sobie karczować te pnie, które dzisiaj stniemy, więc już mam przygotowane dwa. No i myślę, że sobie jeszcze jedno drzewo zetniemy tutaj na ścięcie. Oczywiście minusem cięcia na rębak jest taki, że po prostu trzeba na odpowiednio krótkie kawałki każdy kawałek drzewa ciąć, żeby mi się zmieściło do rębaka, no bo to nie jest taki super duży rębak do jakiegoś, nie wiem, ciągnika 200 koni, tylko to jest rębak do 30, ale z tego powodu, że mi szkoda ruskiego, to podpinam go do 40. No, do 45, ten 45 koni ma, dlatego, żeby po prostu miała, żeby ruskiego tak nie wykorzystać, no bo nie ukrywajmy, że teraz ruskiego to wykorzystuję tylko do tego, żeby na przykład zwierzętom dać jedzenie.
Tak naprawdę na polskiej wsi to się powinno robić tak, że tak, nie powinno, ale znaczy może powinno, nie powinno, ale po prostu robi się to tak, że przywozi się na przyczepie ileś tam drzewa i na podwórku się tnie to na pryzmę, a nie tak jak ja się bawię tutaj jakieś wywożenia. Dobra, sprawdzam teraz, jak grube drzewo maksymalnie wejdzie i to jest za grube, więc trzeba to przeciąć na pół i dopiero wtedy próbować tutaj jednak to wsadzać. Tak, dobra, obracamy sobie to w rękach. O, i akurat weszło to. Jeszcze tutaj to, ale to chyba będzie za grube, więc sobie to weźmiemy, spróbujemy najpierw, ale mi się wydaje, że no, jest za grube, dobra, no to jednak trzeba przeciąć. Tutaj myślę, że o, mniej więcej na tyle, tak żeby to może wziąć w poprzek i wtedy może wejdzie, dobra. I czy teraz wejdzie? No nie, no trochę za grube jeszcze jest, więc jeszcze raz tniemy na pół i wtedy zobaczymy, jakie tu będzie. Oczywiście to pole kupiłem sobie, wtedy co kupowałem tamto pole przed wałowaniem, więc no już dosyć dawno poprzedni właściciel sprzedał mi to bardzo tanio, ponieważ sąsiad ciągle się awanturował, że jak tutaj będzie wycinał te drzewa, no to wtedy do gminy go zgłosić, tam na policję, że wycina drzewa bez pozwolenia. No i tutaj tamten nie chciał ryzykować, sprzedał mi za 10 tysięcy kawałek, no bo tutaj nie miał za dużo z tego kawałka, to jest może z 50-60 arów, więc no nie jest to duży kawałek, a mi się zawsze przyda. Ja wycinam specjalnie rano, tak żeby tutaj sąsiad nie zauważył. Może jeszcze śpi, może jeszcze nie widzi, ale jak już po fakcie będzie, to na pewno już nic mi nie zrobi. Pnie zaraz usunę i drzew nie będzie. Więc też nie będzie miał jak to zrobić. Dobra, my sobie te już włożyliśmy te kawałki, no i jak widzicie, no prawie pół przyczepy, prawie pół przyczepy. A tu trochę tylko dopiero żeśmy wsadzili. Dobra, to sobie odstawimy, bo to jest cały taki duży kawałek, więc to na razie odstawiamy. Bierzemy to i chyba przetniemy na pół. No chyba tak, przetniemy, dobra. No i wsadzamy sobie jedną i drugą połówkę do rębaka. Dobra, no i cyk. Czy wejdzie? Dobra, weszło. I jeszcze drugą połówkę sobie przy okazji wsadzimy. Cyk, no i o. Aż trochę rębaka wykrzywiło po prostu. Trochę aż rębaka wykrzywiło od tego drzewa. No nic. To jest to długie, dobra, no to to położymy sobie. Jeszcze to wsadzimy sobie. To krótkie takie. Tego krótkiego na pewno też coś będzie, jakiś tutaj mało, ale będzie trocin. Dobra, zaraz się pewnie wysypie. Musi nam to dobrze się przemielić, tak? Dobra, i to sobie tniemy. I to wkładamy również do naszego tutaj rębaka. No i nam się super wysypuje. Dobra. Dobra, dalej sobie tniemy. Tutaj teraz ten długi kawałek bierzemy za w akcję. No i tutaj będziemy go mielić na trociny. Już tutaj sobie pociąłem lekko, jak przed chwilą jak widzieliście. No i wkładamy pierwszy kawałek, dobra, idealnie. Drugi, cyk.
Za chwilę w ogóle będzie pełna naczepa, bo pełna przyczepa, no bo jednak już tu widzę, że poziom jest na tej przyczepie pełny. Więc myślę, że za chwilę będzie. Myślę, że jeszcze włożymy sobie ten jeden lub dwa kawałki. Na pewno sobie teraz potniemy całe drzewo, na później nawet do mnie, poza odcinkiem będę to ciął to. I po prostu myślę, że wtedy... Dobra, ja już widzę, że chyba moja przyczepa jest pełna, bo już się za bardzo nie chce nic sypać. Ale sobie jeszcze jedno włożymy, może jeszcze mi wysypie. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. I cyk. Czy jeszcze to... No dobra, jeszcze to włożymy. Będzie czubata fajna. Już jest lekki czubek. No, dobra. I jeszcze chyba sobie włożymy ostatni kawałek tego drzewa. Tylko sobie obrócimy w rękach. No i cyk. Dobra, idealnie. No widzicie, jeszcze się dało dopełnić. Równe 4000 wiór z lekkim czubem. Dobra, gasimy sobie naszego sprzęta. Czyli gasimy traktor plus nasz rębak. Dobra, no i jedziemy sobie na gospodarkę. Widzimy się już, jak dojedziemy. Dobra, my już sobie żeśmy dojechali i skręcamy na naszą pryzmę, gdzie już wysypałem jedno 4000, gdzie już wysypałem jedne 4 tony naszych wiór. No i otwieramy sobie tutaj skrzynię. No i wysypujemy na pryzmę, tak, bo teraz jest słaba cena, prawie że jedna z najniższych, więc osobiście mi się nie opłaca teraz sprzedawać wiór, a jak będzie zima, no to będzie lepsza cena, jedna z najwyższych w zimę i w wiosnę, więc tutaj naprawdę się opłaca sprzedać akurat w zimę, a nie teraz. Dobra, wysypane wszystko, zamykamy klapę. Tak wygląda ta pryzma, 8000 litrów, tutaj 8000 litrów wiór drzewa, no i podjeżdżamy sobie po naszą tutaj maszynę do karczowania pni. Nazywa się Karp, nie wiem czemu tak, no ale dobra, tak się nazywa. No i lecimy sobie już na miejsce. Dobra, my już jak byliście sobie dojechaliśmy, tutaj nasza łąka jest, fajnie sobie rośnie. No i będziemy teraz karczować sobie pnie. Dobra, zaczynamy może od tamtej brzuski, którą wcześniej docinałem. I zobaczymy co dalej, tak? Dobra, musimy sobie teraz dobrze podjechać, bo to jest... Okej. Tak widzicie wygląda cały ten proces wycinania. Dobra, już się wyciął, więc lecimy do kolejnego pnia. Do kolejnej brzuski, tak? Dobra, i wycofujemy sobie. Najpierw to małe może usuniemy z ziemi, a potem dopiero ten duży korzeń. Dobra. Teraz podjeżdżamy do tego dużego korzenia. Oczywiście 60 do tego zapiąłem z tego powodu, że tu jest wymaganie mocy chyba 48-49 koni, a 60 ma 52 konie.
Więc tutaj idealnie właśnie do tego sprzętu jeszcze parę koni zapasu. Można tutaj też przesuwać. O właśnie, jak teraz widzicie, prawo, lewo, więc jest luks po prostu. Dobra, wyczyszczone, więc w tym odcinku ja już myślę, że to już będzie wszystko na tym. Ja już się tam żegnam. Na razie, cześć!